Cześć, ja jestem Mervo, kolejny odcinek od zera do Silvera. Zaczęliśmy po stronie CT, wylosową mapkę Office, nie, Office, także będziemy musieli poczekać, zanim dzisiaj wam pokażę mojego nowego kałaszka Inheritance, którego ostatnio wylosowałem na CSGO Skins, ale jak najbardziej później nim pogramy. Na razie sobie musimy poradzić tutaj, nie? Postrzelać parę headów. Nice. Trzeba to trafić! Nie trafiłem niestety. Uhu, ale mi się ładnie nadział na shotguna. <laughs> Oj, dobrze, że mu pomogłem. Oni zabili siebie! A wopą headshot! Co tu się wydarzyło w tej rundzie? Czyli mają tam AWP-kę. Trochę się boję wychylić. Właśnie, jakiś skaucik. No, tu strzelali. No dobra, idę z... Mamy hosta już. To ja mu idę pomóc trochę. A, nie musiałem. Jest ciekawy meczyk. Znaczy, na Office jakoś ostatnio ciągle mam ciekawe mecze. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem Mervo dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Idę pomóc niebieskiemu tutaj, gdyby coś się działo. Jakoś zrefragować. Pięknie. I flash blue. Oj, zasłonił mi. Trochę trafiłem swojego. Jeszcze jeden. Mamy to, dobra. Host jest tu. Fajnie, że udało się kolejną rundę wygrać, ale jakoś tak na razie wiele nie robię, nie? Znaczy co, to jakiś jeden frag, tu jeden, ale obrażeń niewiele. Nie mam kiedy się wykazać. Dobra, Terro trochę przestali puszować, z tego co widzę. Uspokoili się z granatami. A kolega co, awczył? Patrzył na swojego? Nie wiem, co oni tu kombinowali. <laughs> Stał odwrócony plecami do mnie, ale jakby może oni tam mogli z sobą rozmawiać i... A ja już myślałem, że on nie żyje, przestałem strzelać. Dobra, Mervo, nie rób takich rzeczy. Nie rób takich rzeczy, Mervo, ale ładnie. 3 fragi, teraz 300 obrażeń. W końcu się coś wydarzyło. No i dobrze, przegraliśmy dwie pierwsze rundy tak takim lekkim przypadkiem, znaczy przypadkiem. No wygrali pistolkę i druga poszła im łatwiutko, bo nie mieliśmy broni. Natomiast teraz w pełne rundy jest okej. Dobra, rzucam smoła, idziemy. Dawaj niebieski, wchodzę z tobą. Bierz hosta. Spadam stąd. Aj, no miałem szansę to jeszcze wygrać poprzez doniesienie zakładnika, ale nawet nie zdążę, by dostać trochę więcej kaski.
Nice. Okay, I smoke and let's go. Chodzimy po hosta. No ja znowu nic nie muszę robić. Chciałem go sobie podnieść, no i co? <laughs> Moi pozabijali przeciwników. Fajny team, oni nic się nie komunikują, ale po prostu każdy robi swoje, wie co mam robić. Ja mam 16 koła, więc mu wyrzucę w ogóle emeczkę. Tam ktoś był. Dobrze! Trafiłem go przez smoka. They may be pushing nice. Mam asystę jeszcze, o proszę. Czyli więcej niż jednego trafiłem. Dobrze, że pobiegłem z tej strony, to... Nie wiem, czy pójść z żółtym? Może pójdę. Okej, zasmokowali się, schowali. Tu jest jakiś granat? Mołotow. A moi już wchodzą! Nie no, zobaczcie, ja jestem zbyt... Ja gram zbyt safe. Jak na mój team. Każdy z nich po prostu wchodzi i chce zabijać. Okej, on już jest tam. Ja tu sobie na spokojnie chcę poczekać, aż jakieś smoki miną. Moich już dawno nie ma. Już weszli, zraszowali. Pushing you, blue, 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 push. Nie! Ja nie sądziłem, że on będzie od razu leciał, tylko że tam gdzieś poczeka. Nie! Kurczę, no powinienem go dobić. Szkoda, co? Miałem szansę tutaj na dwa fragi teraz ładne. Ale i tak dobrze, że zauważyłem, że on tego przyje, chociaż niebieskiemu to nie pomogło. <laughs> Zbyt wiele. No dobra, na razie czekamy. U nas są 3 AWP, no to ja nie wiem, jak my chcemy spuszować zakładnika. Akurat na office to, że teraz te granaty tak wybuchają w smokach, to jest dużo bardziej ubogaciło tę mapę niż wcześniej. Okej, I smoke. Go! You, why you... Dwóch tam patrzyło za WP-ą! Ja byłem pewien, że oni to widzą! Słuchajcie, no pół godziny stałem w tym miejscu, no naprawdę, tyle czasu, mówię, dobra, wyjmuję smoka, idziemy i gościu sobie po prostu wyszedł, tak bez niczego. Ale moi to grają, ja trafiłem na naprawdę dobry team. Zobaczcie, jak dobrze grają. Jest asysta, 92 w 4 zabrałem, a to wtedy tamtemu, pamiętam już. Dobra, rzucam smołę, chyba wchodzimy, co? Moi w ogóle wchodzą bez niczego tam. Jak chcą, do siebie. Ha. Nie no, ja muszę grać <laughs> agresywniej tutaj z takim teamem. <laughs> Chociaż to bardzo dobry mecz, nie? Póki co, 9-4 mam wynik, jest elegancko. Nie mam na co narzekać tak naprawdę. Czy ja coś mogę zrobić w tych rundach?
Czy ja mogę tu jakoś znaleźć przeciwników? Moja drużyno, ej! Ja nagrywam odcinek, widzowie chcą coś pooglądać. Dobra, w ostatniej rundzie mogę kupić chociaż swojego kałaszka, bo teraz mnie stać. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Kałaszek, pamiątka rodzinna, no ale mam nadzieję, że w kolejny mecz zacznie po stronie Terro. Chcę popatrzeć chyba.
Bro, let me see the AK, please.
Okej. Chcą wszyscy sobie pooglądać.
Oh my god. What's the value of this?
It's minimal wear, I think.
No, the value. Oh, how much it costs?
The price.
How much?
Right. Yeah.
I don't like $200, something like that.
No way.
I give you 10 euro.
<laughs>
You guys kidding me.
Dobra, o to chodziło. Pochwaliłem się kałaszkiem. Zabili siebie i nawzajem i dostali bana. No. Widzicie, zagadaliśmy się, chcieli popatrzeć na kałaszka i przez to od razu zginąłem, no. Żółty ma jeszcze szansę to jakoś zrobić, jak ich zablokuje z wyjścia. No niestety. Dobra, ja w tej rundzie już, żeby skończyć ten mecz, sobie poczekam po prostu gdzieś tu z shotgunem na przeciwników i tyle. Może przyjdą. No i zostało nas 2 na 3. Go check long. Chyba będą do mnie iść. Jeszcze jeden. Tak jest! Zagrałem w końcu jakoś tak bezpiecznie i mądrzej. I się udało. GG. Bardzo dobry teamek. Robili, co do nich należało. Wygrywali rundy, wygrywali mecze. No i nie mam co tu więcej mówić. Lecimy w takim razie z kolejnym meczykiem. Mam nadzieję, że zaczniemy po Terro. Udało się, jesteśmy po stronie Terro. Będzie okazja pograć kałaszkiem. Gdzie są wszyscy? Tu jeden się cofa do mida, słyszę. Dobra, zdążyłem go, dobiłem. Mamy to. Ładnie pistoletówka nam się udała, oby tak dalej. I mamy równo 2700 i stać nas od razu, pyk. I tak można grać. Jest chyba bardzo obity, bo go walnąłem już w łeb, tak. On plantuje. Tupnął tam.
Side. Wydaje mi się, że go usłyszałem. Dobrze mi się wydawało. Jest runda nasza. No, ale fajny jest ten kałaszek, co? Ładnie wygląda. Jakiś push tam jest na midzie chyba. Oj, nie doleciał mi granat tak jak chciałem. Co jest? Jest. Obroniłem się.
A clear.
Yeah, but we don't have bomb. Ja już dawno powinienem nie żyć w tej rundzie, nie? Więcej farta niż jakiegokolwiek skilla. Autentycznie. Czy tych CT-ków już tu nie ma nigdzie, tak? Oni wszyscy popadali? Fioletowy poszedł plantować. Ja nadal żyję. Nadal żyję, jeszcze zabijam nawet. <laughs> Co za runda. O! I asyst 871 w 3 temu dałem. 380 obrażeń zrobiłem w tej rundzie. Kiedy, jak? Mamy fraga. Ktoś tu biegnie. Już go zabili tego, co tu biegł. Be clear. Tam jest. Dobra, to lecimy po niego. Ach, przyblokował mnie też, tu chciałem wychylić na fraga. I tu nigdy nie bronią tego miejsca za bardzo. No właśnie, i można łatwo wejść. Ale ładnie. Słyszałem, że on tu biegł i chciałem go podpalić. Go be yellow. Czemu żółty nie chce przyjść zaplanować? Dobra, mam 4 na 1 już. Chyba tego chłopaki nie przegrają, nawet jak zginę. To lecę po fragi dalej, ale ładne 4! Wszystkim po 100 obrażeń. Czekaj, czy się zorientują, że ja już tu jestem tak blisko. A my już zaplantowaliśmy, nie? Ten mecz jest ciekawy, serio. Dobra, teraz mam szansę ich tu wielu zabić.
Ramp, ramp.
Nie ma czasu. No właśnie, tak się dzieje, jak się zaplantuje za szybko bombę. A się w ogóle nie przejmie BS-a i nie ustawi. Hmm? Jestem sam na B, czekam na raszyk. Birasz? No tego pierwszego miałem trafić i tych też! No Mervo, nie może tak być. Powinno być pyk, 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 pyk. Headshoty, no. Tak sobie to wyobrażałem w głowie. <laughs> Nie wiem, jak oni tyle czekali. Nawet by nie zdążyli zdefować, jakby ich tam pozabijali. No dlaczego tylko jednego znowu? A gdzie moi biegają? Dlaczego we dwóch są w tym miejscu? Ani nie pilnują mida, ani nie pilnują B, niczego. No tak mi ciężko teraz z moją drużyną grać. Wcześniej grali dobrze i nagle nie wiem, co robią. No co, dlaczego kolejny raz zostawiają mnie samego na BS-ie, a sami biegają po prostu sobie po całej mapie, tak bez sensu i nie próbują odbić, nie próbują nic zrobić. Co za full auto. 6 pocisków.
It's A.
Tak, powiedział it's A, no a jeden się chowa na B, no. Zaraz przegramy ten mecz. Ja już myślałem, że jest wygrany, już się mega rozluźniłem. Było 9-2 dla nas i oni wygrają tę rundę, jest 9-7. Nie wiem, ja chyba muszę coś spuszować, moi drodzy, bo ten mecz tak nie może wyglądać. Wychodzę przez smoka. Be clear.
It's A.
Olej, olej, olej. Obrońmy to. Czy oni jeszcze mogą zrotować? Ja im idę na plecy. No on czekał na mnie, skubany! Jak oni mogą tak grać nagle? Skąd oni tak się nauczyli grać? Że wcześniej nic nie robili. Ja mu dałem headshota, no. Tylko mamy meczkę, on ma kałacha. Nice. Uff. Uff. Chyba szybki wjazd na B.
It's B.
No nie mogę w tym, nie mogę, co się dzieje w tym meczu?
Plan B.
No nie mogę, no! Wszystko takie są timingi i... Nie wiem. No tak go obiłem mocno, jest.
Ile ja mu zabrałem? 87 w 3, nie? No zupełnie inaczej by się runda potoczyła, jakbym go tam zabił. B, lot? O rany, już jestem sam, no. Obaj są mega obici, too very low. Nie wiem, nie jestem w stanie dzisiaj dobijać ludzi, no. Cały czas zabieram masę obrażeń i nie starcza. Okej, no jak oni takie granaty rzucają. Jest, dobili go. Błagam, no skończcie tę rundę. Dobra. Mamy 11. rundę. Wszedł przez Mołotowa, pobiegł. Zablokowałem go moim flashem. No, nie widzę, że lubią B wchodzić. Planting B. Ale już tym razem chciałem poczekać do samego końca, żeby nie zginąć od razu, żeby móc to retake'ować. Tu gdzieś jest.
Cave last.
On żyje jeszcze przecież. Co jest? On żyje, panowie! Panowie! <laughs> Mamy 12. rundę, nie przegraliśmy tego. Chyba wszyscy są na A, tak.
C.
Bo nic tu się nie działo. Dobra, 3 na 4. Próbujemy to retake'ować. Ładny flash. A on nas <laughs> dwóch zabił z bizona. Czy wy widzicie, co się dzieje w tym meczu? Ja dostaję headshota od gościa lecącego z bizonem w ogóle przed siebie. I on ubija trzech. On ubija trzech bizonem.
C.
Dobra, bomba jest na A. Idę zupełnie od tyłu na nich, wiecie? To jest... Bo tu, znając życie, ktoś będzie na mnie czekał z jakimś kałaszkiem. Nie, nikt nie czekał, dobra. Jest kałach. Szybko, Mervo. Jeszcze jeden.
Don't
Odbijamy to i wygrywamy. Mam 1 na 1, aha.
Okay.
Nice.
No to dobra, meczek wygrany, ale był straszny. Naprawdę straszny. Początek fajny, później wiele, wiele rund tak dziwnych, tak głupich. Nieprawdopodobne rzeczy czasami się dzieją na tych matchmakingach. Niemniej jednak dzięki wszystkim za oglądanie, zostawicie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. No wynik no nie najgorszy, no 112 obrażeń średnio, 20 do 15. Pierwszy wynik, ale nie jestem zadowolony z gry w tym meczu, z swojej gry. Jak wam się podoba w ogóle mój nowy kałaszek, co? Też dajcie znać w komentarzach, czy wam się fajniej, lepiej ogląda przy takiej zmianie skina.